Czy słyszeliście kiedyś określenie grower kontra shower? A może opisujecie swojego małego przyjaciela jako jednego z nich? Dziś wyjaśnię dokładnie, co to oznacza i czy istnieją jakieś naukowe dowody wyjaśniające, dlaczego ktoś może być growerem lub showerem. No okej, ale jaka jest różnica między tymi dwoma określeniami? Grower to ktoś, którego kindybał ma tendencję do znacznego zwiększania swojej długości, gdy przechodzi ze stanu spoczynku do pełnej gotowości bojowej. Natomiast shower to gość, u którego ta zmiana długości między stanem wiotkim a wzwodem jest niewielka. Ale dlaczego tak się dzieje? To mieszanka genetyki i środowiska. Genetyka jest oparta na twoich rodzicach i rzeczach, które przekażą ci w D N A. Na te rzeczy nie masz wpływu i nie możesz ich zmienić. Te czynniki mogą determinować, jak elastyczna jest twoja tkanka lub skład twoich tkanek, określając, ile kolagenu lub elastycznych rodzajów tkanek faktycznie znajduje się w twoim Jonathanie. To może się również zmieniać w ciągu twojego życia. Niektórzy będą mieli większą elastyczność i długość, gdy są młodsi, a to będzie się zmniejszać wraz z wiekiem. Druga część zależy od środowiska. Z pewnością, jeśli nie prowadzisz się zdrowo, palisz, nie masz dobrej diety lub jesteś trochę przy kości, może to wpłynąć na elastyczność twoich tkanek. W rzeczywistości bycie trochę przy kości może sprawić, że będziesz czuł się bardziej jak shower, ponieważ część sztywnego twojego donga może nie być tak widoczna z powodu nadwagi. A gdy masz erekcję, możesz go lepiej zobaczyć. Inne rzeczy w twoim otoczeniu mogą zmienić wygląd twojego gronostaja, na przykład temperatura w pomieszczeniu, zimna woda, stres, a nawet aktywne ćwiczenia. Ostatecznie nie ma tu nic wspólnego z tym, jak płodny jesteś, jak męski jesteś, ani jak dobrze możesz zadowolić swoją partnerkę. Okej, ale czy istnieją jakieś badania naukowe na ten temat? W rzeczy samej przeprowadzono badanie naukowe w tej kwestii. W tym badaniu wzięli grupę dwustu siedemdziesięciu czterech mężczyzn z zaburzeniami erekcji. Wszyscy dostali zastrzyk w dydola. What the f***? Tak, dobrze usłyszeliście. Igłą prosto w kindybała, który wywołuje erekcję. Następnie naukowcy zmierzyli długość ich penisów w stanie wiotkim, a potem po zastrzyku, gdy byli w pełni twardzi. Przyjrzeli się zmianie długości między stanem wiotkim a stanem wzwodu i odkryli, że mediana zmiany wynosiła około czterech centymetrów. Użyli tej wartości jako punktu granicznego. Jeśli różnica była większa niż cztery centymetry, byłeś growerem, a jeśli mniejsza niż cztery centymetry, byłeś showerem. No i co odkryli? Okazało się, że dwadzieścia sześć procent, czyli trochę ponad jedna czwarta grupy została uznana za growerów ze średnim wzrostem długości o około pięć przecinek trzy centymetra.
Reszta to byli showerzy, a ich średnia zmiana długości wynosiła trzy centymetry. Naukowcy sprawdzili też, czy istnieje coś, co pozwoliłoby przewidzieć, czy będziesz growerem czy showerem. Odkryli, że tak naprawdę nic poza wiekiem. Młodsi mężczyźni częściej byli growerami i mieli tendencję do posiadania dłuższego, zwiedzionego penisa w porównaniu do showerów. Oczywiście to mała grupa mężczyzn, mniej niż trzysta osób, ale to jedyne badanie, jakie mamy. Co z tego wynika? Nie jesteś sam. Jeśli jesteś growerem lub showerem, istnieje spora liczba mężczyzn, którzy pasują do obu kategorii. Tak naprawdę nie ma żadnego predyktora, czy będziesz growerem, czy showerem. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że to badanie dotyczyło tylko mężczyzn z zaburzeniami erekcji, więc może nie dotyczyć wszystkich mężczyzn. Podsumowując, bycie showerem lub growerem nie ma wpływu na twardość twojej erekcji, twoją zdolność do działania, ani twoją zdolność do zadowolenia partnerki. Wielkim wnioskiem jest to, że czy jesteś showerem czy growerem, jesteś wspaniały taki, jaki jesteś. Dbajcie o siebie, bądźcie zdrowi i szczęśliwi i zawsze pamiętajcie, że warto o siebie dbać, bo jesteście tego warci. Ja jestem doktor Dydol, a to była Seksuologia na luzie.